Cześć, dobry wieczór.
Cześć.
Dawno nas tu nie było. To nie znaczy, że się nic nie działo, wręcz przeciwnie, przy trójce dzieci jest co robić. Zwłaszcza jak cała trójka jest w domu i my jesteśmy w domu i obowiązków wcale nie ubywa, tylko przybywa z każdym dniem. Bo pewnie zgodzicie się ze mną, że w momencie jak mamy przymusowe ferie, które nie są feriami, to oprócz tego, że mamy tą codzienną rutynę jako rodzice, jako osoby pracujące często w domu, robiące home office, jeszcze do tego dochodzi rola rodzica jako nauczyciela, jako wsparcie tutaj od strony edukacyjnej, ale też mentalne. I z tym wszystkim myślę, że wielu z Was się również boryka. Więc u nas każdy dzień teraz tak mija szybko, że tak naprawdę czasami to jest tak od karmienia do przewijania, do usypiania, od lekcji do lekcji, do zadania domowego i nie wiadomo, kiedy te dni faktycznie uciekają.
No, nauczyciele też nas zawalili ogólnie na tych portalach i tych w ogóle ścieżkach, tych kanałach komunikacyjnych informacjami, co dzieci mają robić. Okazuje się, że jest tego bardzo dużo. Dalej uważam, że nadrabiamy braki programowe, których nie zrobili do tej pory, bo nie wiem, generalnie jak nie jesteśmy nauczycielami i mamy się zająć nauką dzieci, to to jest wielkie wyzwanie dla rodzica, żeby go wspierać te dziecko, żeby wspierać w odrabianiu tych lekcji, żeby zmotywować do działania, żeby chciało siedzieć. To jest kawał ciężkiej roboty, a musimy to przejść, bo jak później będziemy z plecami w szkole, no to wiadomo, że to odbije się czkawką, także im więcej zrobimy w domu, tym łatwiej będzie później w szkole dzieciom ruszyć dalej, a nam rodzicom nie będziemy musieli później z nimi nadrabiać tej szkoły, czego dzisiaj nie zrobimy.
Ja myślę, że to też jest tak, że gdy dzieci siedzą w szkole od 8 na przykład do 13, 14 ciągnie mają lekcje, to wtedy im jest łatwiej się zmotywować i wiadomo, że robią to, co cała grupa. A tu w domu tej grupy nie ma i dzieci mają poczucie, że to są faktycznie ferie. I przez to w tym tygodniu musieliśmy faktycznie zweryfikować po raz kolejny nasze plany dnia, ponieważ no, te lekcje nam się rozmywają i cały czas dzieci wymyślają, a to jeszcze nie, jeszcze coś innego, a teraz to one wolą obejrzeć bajkę, a czy nie mogą teraz czegoś zjeść, bo są głodne. I cały czas odciągają w czasie to robienie lekcji, mimo że same lekcje nie sprawiają im trudności, to nie jest to coś, co najbardziej na świecie, najchętniej na świecie lubią robić. W tym momencie szacun i respekt i podziękowania dla całej kadry nauczycielskiej, że znoszą to każdego dnia przez całe życie, bo jest to naprawdę nie lada wyzwanie.
Ja nawet widziałem takiego mema, że okazuje się po tygodniu w domu z dziećmi i z lekcjami, że to nie w nauczycielu leży problem. Także widać, że no, ta szkoła to szkoła, tak? Temat, który każdy z nas przeszedł, temat, który każdy z nas przeżył i dzieci nasze przeżywają dzisiaj, podejrzewam, podobne to co my, jedni lubią, jedni nie lubią i no niestety jest jak jest, jak jesteśmy w domu, to chcemy mieć ferie, a nie się uczyć, albo uczyć się dla frajdy można raz kiedyś, a nie non stop.
Dokładnie.
Mimo to chciałem powiedzieć, że bardzo nam ułatwia, może nie ułatwia, ale pomaga to, że oni mają dalej tą wolną rękę, że mamy te sztywne godziny, ale oni sobie robią przerwy, wybierają to, co chcą robić, nie muszą się koncentrować na jednym i to na pewno pozwala nam iść z materiałem do przodu. Musimy im pomagać, musimy z nimi siedzieć, trzeba ich wspierać. To nie jest tak, że oni chętnie sami siadają, ale fakt jest taki, że jak ustaliliśmy ten plan i oni mają wolną rękę do tego, żeby sobie zacząć działać z tym, co chcą i tak długo jak chcą i zrobić sobie przerwę wtedy, kiedy faktycznie czują się znudzeni, to nam bardzo ułatwia, żeby utrzymać się przy tych lekcjach i żeby ten materiał przerabiać.
A jak widzimy, że jest spadek mocy i nagle zaczyna się takie trochę marudzenie intensywniejsze i kłótnie, to zaciągamy ich do kuchni na jakiś mały poczęstunek, na drugie śniadanie albo na coś, żeby sobie przekąsiły i widać, że od razu im energia podskakuje, a już jak nie idzie w domu wytrzymać, to wtedy sposobem jest wyjście na spacer. U nas faktycznie na ulicach zrobiło się pusto, ale są miejsca, gdzie możemy pospacerować, takie bardziej parki odludne, nie chodzi o place zabaw, ale takie parki gdzieś tam, ogródki działkowe, gdzie można z dziećmi pochodzić z dala od ulicy i taki spacer ich też ładuje pozytywną energią.
No i najważniejsze jest to, że jak siadamy do lekcji, to na pewno nie ma grania ani zabawy telefonem czy tabletem, czy tam, nie wiem, jakąś konsolą, czy telewizora, nie ma czegoś takiego. Generalnie dzieci, jak jest ta nauka, to mogą się zajmować innymi rzeczami. Nie to, żeby oni się od razu wbili w świat wirtualny, tylko mogą sobie porysować, poczytać, pokleić z modeliny, nie wiem, tam polepić tak, coś tam po prostu poukładać klocki, pobawić się Lego, nie ma problemu, ale na pewno nie wchodzimy w świat wirtualny.
Zauważyliśmy też, że nowa rzeczywistość stwarza też pozytywne sytuacje, na przykład dzieci między sobą, z racji tego, że nie mają teraz konkurencji w postaci kolegów i koleżanek, są tylko we dwójkę, zacieśniają więź swoją jako rodzeństwo i spędzają dużo więcej czasu razem, bawią się razem, na przykład to, że Ala zaczęła wczoraj lepić ze mną z modeliny, Antek usiadł i zaczął robić to z nami, mimo że normalnie by się nawet tą modeliną nie zainteresował, zresztą chłopakowi w jego wieku to już nawet chyba trochę siara, a tymczasem oni siedzieli wczoraj całe popołudnie i dzisiejszy ranek nad modeliną i mieli z tego super frajdę.
Także widzimy, jak to im zacieśnia między nimi jeszcze bardziej tą więź, że oni nie mając tej konkurencji w postaci kolegów, konkurencji w sensie, że jak przyjdzie do Antka kolega, to Ala ma konkurencję w postaci tego kolegi, albo do Ali jak przyjdą koleżanki, no to Antek wtedy wie, że trzeba się przebić też przez koleżanki, żeby cokolwiek uzyskać, a tutaj nie ma, oni mają tylko siebie, po części są skazani na siebie, a z drugiej strony oni też lepiej się poznają, bo ich drogi się powoli zaczynają rozchodzić, są w różnych szkołach, spędzają mniej czasu ze sobą, więcej spędzają czasu ze swoimi znajomymi, a teraz mają możliwość, żeby siebie poznać. Do czego to prowadzi? Prowadzi to do konfliktów, prowadzi to do tego, że oni się nie dogadują na każdym kroku, prowadzi to do tego, że oni tak naprawdę mają jedno i drugie swoje zdanie, które chcą przepchać, które chce, żeby było po jego myśli, po jej myśli, żeby był taki pomysł, a nie taki, żeby obejrzeli to, a nie tamto, żeby oni ogólnie mogli robić coś razem, muszą się z powrotem dogadać.
Do tego mają konkurencję w postaci młodszej siostry, 10-miesięcznej, która też absorbuje naszą uwagę cały czas, więc oni też o tą uwagę podświadomie lub świadomie trochę mniej lub bardziej walczą. No i to się objawia konfliktami. Co robić w takich sytuacjach? Przede wszystkim nie stawać po żadnej stronie. My się już nauczyliśmy tego, że jeżeli oni się o coś kłócą, to przede wszystkim dajemy każdej stronie się wygadać, powiedzieć swoje zdanie, swój punkt widzenia, jak ta sytuacja wyglądała, ale nie jesteśmy sędzią, nie stajemy po żadnej stronie, nie dajemy werdyktów, tylko zadajemy pytania tak, żeby oni sami doszli do tego, co się wydarzyło i ewentualnie kto tutaj zawinił i co można z tym razem zrobić lepiej.
Sędzią jesteśmy tylko taki jak sędzia piłkarski, że pilnujemy, że jeżeli mówi jedno, to pilnujemy, żeby drugie w tym momencie nie krzyczało, nie wtrącało się, tylko dało się wygadać, że ma okazję poznać wersję tej drugiej strony i tak samo jak się zamienią już rolami, to wtedy pilnujemy znowu, żeby można było się wypowiedzieć, zadajemy pytania uzupełniające, pytamy się o różne rzeczy, czy chciałby coś jeszcze dopowiedzieć, czy faktycznie tak było, czy wtedy, czy ta druga strona by chciała może coś powiedzieć na ten temat, jeżeli tamta już skończyła. Pilnujemy takich rzeczy, że tak powiem, organizacyjnych, a nie takich, żeby opowiedzieć się faktycznie ty masz rację, a tamten nie, ty zrobiłeś to, a ty tamto.
No, albo zobacz, co ty zrobiłeś, na pewno zrobiło jej się przykro. Nie oceniamy w ogóle tej sytuacji.
Tak, dokładnie. I kiedyś ocenialiśmy, to też wypróbowaliśmy i nauczyliśmy się, że to nie przynosi takiego efektu, jakbyśmy chcieli i dużo lepszy przynosi wtedy, kiedy oni mogą z siebie to wyładować, kiedy mogą z siebie to wyrzucić i kiedy mogą usłyszeć, co ta druga strona przeżyła, bo wtedy ten obraz wygląda zupełnie inaczej, a my jako dorośli możemy im to podsumować. Aha, czyli widzę, że wydarzyło się to, to i to, a ty poczułeś się tak i tak, a z twojej strony wyglądało to tak i tak i poczułeś się tak i tak, tak i tak i po prostu kontynuujemy to tak długo, aż jedno i drugie powie, że my to dobrze zrozumieliśmy. W ten sposób oni poznają historię z dwóch stron. To uczy też empatii, to uczy też tego, żeby zobaczyć, że to nie jest tylko mój punkt widzenia, tylko świat wygląda też trochę inaczej, może wyglądać z drugiej strony zupełnie inaczej niż moimi oczami i wtedy ten konflikt, że tak powiem, jest na tyle rozładowany, że oni sobie wyplują z siebie wszystko i przechodzą dalej, tak? Czasami to trwa krócej, czasami to trwa dłużej, w zależności od tego, jaką tam mają spinkę, ale generalnie to bardzo pomaga, kiedy oni mogą to z siebie po prostu wypuścić.
Tak. Ja w ogóle doszłam do wniosku, nawet rozmawialiśmy wczoraj o tym, że my często rozmawiamy o tym, że fajnie jest spędzić czas w domu, że trochę nam tego brakuje, że w zeszłym roku, gdy byliśmy dużo w rozjazdach, ponieważ musieliśmy często jeździć do Polski, to trochę nas te wyjazdy już męczyły i marzyliśmy o tym, żeby móc posiedzieć w domu, nacieszyć się domem, bo nawet jak jesteśmy na miejscu w Lipsku, to cały czas gdzieś biegamy, gdzieś jeździmy, nigdy nie było czasu, żeby się tak naprawdę nacieszyć sobą. I co się teraz wydarzyło? My dostaliśmy to, o czym marzyliśmy nawet w nadmiarze. I zamiast siedzieć i narzekać na to, że musimy siedzieć w domu, może warto się zastanowić, że możemy w ten czas wykorzystać na to do tej pory, na co nie mieliśmy czasu, albo na co nam było szkoda czasu, bo zawsze myślimy, a nie, jeszcze to jest do zrobienia, jeszcze tam muszę pójść, jeszcze to załatwić. A w tym momencie my siedzimy w domu i na przykład i nam, i dzieciom sprawia to niesamowitą frajdę, że możemy porobić rzeczy takie bez gonienia nigdzie, czyli na przykład pograć w grę planszową, obejrzeć jakiś film razem, pograć w karty, czyli coś takiego, na co normalnie zawsze nam szkoda czasu, bo zawsze się gdzieś spieszymy w ciągu takiego zwykłego trybu życia, to w tym momencie, gdzie siedzimy, mamy tą naszą kwarantannę, siedzimy, możemy to wykorzystać i się tym cieszyć.
Tak, i w związku z tym, że mamy różne przemyślenia i różne doświadczenia już prawie po 2 tygodniach w domu, to jutro organizujemy webinar o godzinie 11. Jest to uzależnione od tego, o której Kalinka zaśnie, także planujemy tak plus minus 15 minut, bo ona tak mniej więcej chodzi spać.
Plus minus.
I o godzinie 11 będziemy prowadzić webinar, na którym właśnie poopowiadamy, co jest ważne w domu, co nam pomaga, ze szczegółami, z przykładami, ogólnie jak sobie radzimy, jeszcze więcej, taki dłuższy po prostu, dłuższe podsumowanie tych 2 tygodni, niż jak tutaj codziennie coś tam wrzucamy takiego pojedynczego.
Opowiemy Wam o tym, co się u nas sprawdza, co robimy, żeby nie zwariować, żeby zarówno dzieci słuchały tego, co my mówimy, ale też żebyśmy my się przy tym nie zajechali jako rodzice i wieczorem, żeby jeszcze człowiek miał stać na dwóch nogach siłę, a nie tylko na czterech. Podzielimy się z Wami naszymi doświadczeniami nie tylko z tych 2 tygodni, ale oczywiście z ostatnich 11 lat.
Dlatego w komentarzu wrzucam już teraz linka do zapisu na tego webinara. Jeżeli chcecie, to jak najbardziej klikajcie, zapiszcie się i jutro rano dostaniecie namiar na pokój i tam będziecie mogli ten webinar obejrzeć.
Jeżeli macie znajomych, którym taki webinar może się przydać, którzy mogą skorzystać z tej wiedzy, może mają też dzieci, z którymi teraz spędzają dużo czasu w domu, oznaczcie ich tutaj pod tym nagraniem, my je zostawimy na Facebooku i być może oni też wyciągną z tego jakąś wartość.
Także udostępniajcie, komentujcie, oznaczajcie znajomych, lajkujcie, to będzie miało jeszcze większy zasięg, wtedy złamiemy, może nie złamiemy, ale pomożemy algorytmowi Facebooka, żeby dotarł do większej ilości ludzi ten materiał, a jutro o 11 widzimy się na webinarze.
Do zobaczenia.
Cześć!